Jak wygląda mój tydzień treningowy? Pytaliście się mnie o to, więc pokażę Wam, jak to u mnie wygląda na bazie ostatniego tygodnia. Biegam średnio sześćdziesiąt kilometrów w tygodniu, w tym wyszło trochę więcej, bo sześćdziesiąt pięć, ale średnio jest to przeważnie sześćdziesiąt kilometrów. Mam siedem treningów w tygodniu, z czego pięć to treningi biegowe i dwa to takie treningi wzmacniające, siłowe. Full body z masą własnego ciała, z gumami czy z hantlami. Wykonuję również ćwiczenia korygujące od fizjoterapeuty. W poniedziałki mam trening wzmacniający. Średnio każdy taki trening trwa między czterdzieści pięć minut a godzinę. We wtorek mam luźne rozbieganie, przeważnie dziesięć kilometrów. W środę mam akcent, tutaj najczęściej trening progowy. Wtedy zrobiłam pięć razy tysiąc sześćset metrów po cztery dwadzieścia na kilometr na przerwie dwie minuty. Czasami mam dłuższe biegi ciągłe, jak na przykład osiem kilometrów w tempie cztery trzydzieści czy cztery czterdzieści, na przykład jakieś krótsze cztery kilometry po cztery dwadzieścia pięć, do tego jakieś rytmy, na przykład pięć razy trzysta metrów. Czwartek znów trening wzmacniający. Obecnie częściej trenuję w domu, chociaż czasem zdarza mi się po pracy pójść na siłkę, to wtedy trenuję również z większymi ciężarami. Piątek to rozbieganie plus rytmy. Wyszło trzynaście kilometrów, w tym sześć razy czterdzieści sekund na minuta dwadzieścia, ale zwykle biegam mniej kilometrów tego dnia, tak między osiem a dziesięć. I tutaj w zależności jak mam czas, to czasem zamieniam sobie czwartek z piątkiem, na przykład, że w czwartek biegam, a w piątek mam trening siłowy, lub robię wszystko jednego dnia, na przykład w czwartek i wtedy mam jeden dzień wolnego w tygodniu. W sobotę mam drugi akcent i tutaj też różnie, czasem są to progowe, czasem szybkościowe, czy właśnie tempowe, gdy przygotowuję się do jakichś startów i na przykład ostatnio biegam dziesięć razy sześćset metrów po cztery zero na kilometr, na przerwie minuta trzydzieści. A w niedzielę mam long run lub takie dłuższe rozbieganie, zwykle jest to między trzynaście a piętnaście kilometrów. Więc tak wygląda taki mój typowy tydzień treningowy. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do komentowania.